Moi drodzy, dzisiaj chciałem udzielić Wam kilku podstawowych porad czy jakichś wskazówek, przy jak zabierać się, czy po prostu jak sobie radzić w trudnych sytuacjach przy budowaniu Waszych własnych symulacji dynamicznych. Wiem, że coraz więcej z Was próbuje swoich kroków przy animacji Waszych mechanizmów, czy symulacji Waszych mechanizmów i często napotykacie na pewnego typu problemy. I dzisiaj chciałem parę słów powiedzieć, jak sobie w takich trudnych sytuacjach poradzić, a może rzucić światło na genezę powstawania tych problemów, które może później pozwolą Wam unikać tych trudnych fragmentów w Waszych projektach. Zobaczcie, mam tutaj zdefiniowany taki oto prosty element, czyli zamknięty łańcuch kinematyczny połączonych łączników. Domyślnie program mamy automatycznie zdefiniowane wiązania. Ja chciałbym pokazać Wam, co byśmy się stało, gdybyśmy chcieli na przykład zbudować ten łańcuch kinematyczny od podstaw symulacji dynamicznej, ale ręcznie. W tym celu wyłączę na razie wszystkie moje wiązania w zespole, a następnie przejdę do środowiska symulacji dynamicznej. Tutaj oczywiście mam elementy, jak widzicie, rozłączone. No i przydałoby się te elementy teraz ze sobą zmontować. W jaki sposób możemy do tego zrobić? Proszę zwrócić uwagę, że tutaj domyślnie, prawdopodobnie w Waszych symulacjach domyślnie program zawsze ma włączoną automatykę przekształcania wiązań zespołu w wiązania, w połączenia symulacji. Ale my tego nie mamy, więc musimy to zrobić ręcznie. Wybieram funkcję wstaw połączenie. No jakie połączenia musimy wstawić? No domyślnie tak naprawdę na chłopski rozum, jak gdyby z rozpędu, z Inventora wiemy, że najfajniejsze wiązanie tak naprawdę, które tu by pasowało, to jest obrót, bo przecież te elementy między sobą się obracają, więc połączymy te dwa elementy ze sobą, ustawimy sobie odpowiednio osie. Podobnie możemy zrobić w tym miejscu też dwa połączenia. Porównamy sobie tylko osie Z i są już elementy połączone. Spróbujemy może tylko troszeczkę nasze elementy tutaj naprostować. Spróbujemy kolejne wiązanie, obrót. Jeszcze jedno wstawimy połączenie typu obrót, czyli między tą krawędzią a krawędzią tą tutaj. I na końcu chcielibyśmy jeszcze jedno połączenie zrobić między jednym a drugim elementem. No i powstaje pytanie, jakie tu wiązanie wstawić? Większość użytkowników Inventora początkujących, no tak samo ja robiłem wielokrotnie, z rozpędu bierze, robi coś takiego, że wstawia, mówi, że tutaj między tym a krawędzią, a tą krawędzią powinno być znowuż połączenie typu obrót. Potwierdzamy i co się dzieje? Dostajemy informację, że nasz układ został nadmiarowo związany. Mamy zbyt wiele stopni swobody narzuconych czy przypisanych do naszego układu. Czym to grozi? Generalnie Wydaje się, że niczym nie grozi. Nasz układ działa, więc teoretycznie widzimy, że Inventor, mimo że nas ostrzega, radzi sobie z tym układem, ale proszę pamiętać, że stworzyliśmy układ równań, w którym mamy więcej danych wejściowych niż rzeczywiście będziemy mieli wyników. Przez to wyniki mogą być niejednoznaczne i często możemy mieć problemy z prawdziwością, z uzyskaniem prawdziwych wyników, chociażby w przypadku sił, przyspieszeń czy innych parametrów, które chcemy zbadać w naszym zespole. Więc powstaje pytanie, dlaczego to nasz mechanizm tutaj nie działa? Przecież to jest oczywiste, że powinno to działać. Daliśmy 4 razy połączenie obrotowe. Proszę pamiętać, że Inventor i jego zespoły tworzą idealne połączenia. I połączenia, które tak naprawdę w rzeczywistości nigdy nie istnieją. To, że mechanizmy działają, to zasługa tylko temu, że są zawsze jakieś luzy, niedokładności obróbki. To wszystko tak naprawdę powoduje, że mechanizmy można w ogóle ruszyć. W świetle idealnym, gdybyśmy utworzyli takie połączenia, idealnie ścisłe, idealnie dopasowane do siebie, tak naprawdę mechanizm by nie ruszył. No i to samo niestety symulacja dynamiczna oczekuje od nas, że stworzymy bardziej realny model, który da się tak naprawdę rozwiązać od strony matematycznej. Że nasz układ równań będzie miał odpowiednią ilość równań, które pozwolą rozwiązać jednoznacznie ten układ równań. Co możemy w tej sytuacji zrobić? Jesteśmy początkujący, nie wiemy, nie rozumiemy, co się stało. Zwróćcie uwagę, że mam tutaj taką funkcję, która nazywa się status mechanizmu. Jest to bardzo fajna funkcja. Przede wszystkim podaję Wam, o ile macie za dużo stopni swobody w Waszym układzie. Ile powinno być? Z reguły tutaj powinno być tylko jeden stopień swobody, bo mamy tylko osie, połączenie w osiach. No i więc zwróćcie uwagę, mamy też funkcję, która pozwala nam dużego mechanizmu wizualnie zwrócić uwagę na ten fragment, z którym coś się dzieje. I najfajniejsza rzecz, program od razu domyślnie sugeruje Wam, czy proponuje Wam, które połączenie z listy, które jest dostępne, oczywiście możecie zupełnie inne, na przykład wrócić z powrotem do obrotu, ale obrót znowuż Wam generuje błąd, 3 nadmiarowe stopnie swobody. Czy chociażby wybrać odpowiedni element. I teraz, jeżeli stwierdzicie, że to połączenie Was satysfakcjonuje, jedyne co musicie zrobić, wcisnąć OK i natychmiast program Wam usuwa ikonkę ostrzeżenia, no i wasz zespół jest jak gdyby rozwiązywalny od strony matematycznej poprawnie i jednoznacznie. Zwykle przy takich po prostu układach większość użytkowników w ogóle z takim problemem się nie spotyka. Dlaczego? Bo jeszcze wrócimy do symulacji dynamicznej. Usunę może te połączenia. I Inventor jest na tyle, symulacja dynamiczna jest na tyle inteligentna, że jeżeli mamy na przykład wiązanie zdefiniowane już w zespole, natomiast w symulacji dynamicznej mamy włączoną funkcję automatycznego przekształcania wiązań zespołu w połączenia symulacji dynamicznej, proszę zobaczyć, program automatycznie sobie ten problem, ten łańcuch rozwiązał i oczywiście punkt, linia, to połączenie sam wydedukował, że to powinno być, żeby mechanizm poprawnie działał. Więc skoro automatyka tak świetnie działa, to dlaczego Wam o tym wszystkim mówię? Bo nie zawsze jednak automatyka może Wam pomóc. Zwróćcie uwagę na taki oto układ. Mam drzwiczki od takiej oto skrzynki połączoną na dwóch zawiasach. Dwa wiązania wstawiające definiują mi poprawnie działanie tego zespołu. Gdy przejdę do środowiska symulacji dynamicznej i włączę funkcję automatycznego przekształcania wiązań, zobaczcie, co się stanie. Program przekształcił nam automatycznie na odpowiednie wiązanie, oczywiście obrót, tak jakbyśmy się mogli spodziewać. Wszystko jest niemalże, tak można powiedzieć, cacy. Mamy jeden stopień ruchu, nasz mechanizm jest w pełni rozwiązywalny, wszystko wydaje się idealnie. Ale czyżby? Zwróćcie uwagę, mam przecież dwa zawiasy. W rzeczywistości tak naprawdę coś się dzieje, jakieś siły reakcji pojawiają się zarówno na górnym, jak i na dolnym zawiasie. W przypadku takiego połączenia mamy tylko jedno połączenie, więc wszystkie informacje, które uzyskujemy o zespole, pochodzą z tego jednego połączenia. Być może w rzeczywistości siły się troszkę inaczej składają przy tej naszej połączeniu, jeżeli mamy dwa zawiasy. No więc co w takiej sytuacji zrobić? Zwróćcie uwagę, że jeżeli wyłączę sobie tu funkcję automatycznego wiązania i wrócę znowuż do ręcznego tworzenia wiązań, to spróbujmy jeszcze raz to samo zrobić. Obrót, to co robiliśmy już wcześniej, czyli między tą krawędzią a tą krawędzią sobie zdefiniujemy odpowiednie połączenie. To połączenie program nam wygenerował. Znowu z rozpędu chcemy tu wstawić jakie połączenie obrotowe. To co w poprzednim przypadku. Oczywiście, jak sami zdajecie sobie sprawę, po zastosowaniu mamy znowuż komunikat o błędzie. Tym razem mamy aż 5 nadmiarowych wiązań, stopni swobody. To będzie nam powodowało, że nasz mechanizm może źle działać. Zwróćcie uwagę, mechanizm nadal działa i Inventor sobie z tym radzi. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że w tej chwili program to jedno wiązanie, które mieliśmy, połączenie obrotowe, przekształcił na dwa osobne połączenia. Zaproponował, żeby dla obrotu drugiego dać połączenie sferyczne, a dla obrotu pierwszego dać połączenie punkt-linia. Jeżeli nas to satysfakcjonuje, klikamy OK i proszę zobaczyć, powstały dwa połączenia w każdym zawiasie po jednym, co powoduje, że możemy w tym momencie na przykład po wykonaniu analizy przeanalizować, sprawdzić, jakie były na przykład siły reakcji, czy jakieś inne, czy momenty występujące podczas otwierania tych drzwiczek w tym naszym prostym zespole. Mam nadzieję, że tych kilka prostych porad uda się, pomoże Wam przy opanowywaniu Waszych mechanizmów, no i coraz lepszym wykorzystaniu symulacji dynamicznej. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.